Cześć, witam Cię serdecznie na kwadransie z wirtualną asystentką. E, przypominam, że to cykl transmisji live, które odbywają się co dwa tygodnie o godzinie jedenastej, a ich rozpiskę e, znajdziesz sobie w moim cover photo e, na, na stronie fanpage'a. E, krótko się przedstawię. Nazywam się Anna Kawecka. Jestem doświadczoną wirtualną asystentką, właścicielką agencji wirtualnych asystentek Wawom oraz instruktorką początkujących wirtualnych asystentek. Dzisiaj dam Ci kilka wskazówek, jak przygotować się na konsultację z wirtualną asystentką. Po pierwsze, przemyśl sobie, co dokładnie robisz w swojej firmie, co lubisz, czego nie lubisz, co jest dla Ciebie czasochłonne, co idzie Ci sprawnie, na co nie masz czasu, a chciałbyś mieć, chciałabyś mieć. Zapisz sobie to wszystko na kartce. To jest też ważne, żeby sobie to wszystko rozpisać na kartce, bo masz taką pełną listę, którą później możesz wykorzystać jako e, taką podstawę do tej rozmowy z wirtualną asystentką. E, ja proponuję zawsze jeszcze, żeby zaznaczać to markerem na przykład, tym takim zakreślaczem, o, jednym kolorem to, co Ty chcesz robić, albo możesz robić, albo musisz robić w swojej firmie, a drugim kolorem to, co możesz albo chcesz oddelegować wirtualnej asystentce. Wypisz wszystko, co przychodzi Ci do głowy, bo tak naprawdę to wirtualne asystentki czasami mają tak, że czegoś nie mają w ofercie, a okazuje się, że to jednak robią. Więc warto sobie wszystko wypisać, a potem po prostu na tej e, rozmowie z wirtualną asystentką dopytać, czy to robi, czy może trzeba będzie poszukać jeszcze kogoś innego e, do tego zadania. Także to jest też e, taka fajna praktyka i, i może się przydać. Fajn, dobrą rzeczą jest też dobre przestudiowanie jednak oferty wirtualnej asystentki, z którą chce się umówić na tą wstępną rozmowę, bo wtedy masz też taki zarys, może taką listę pomocniczą tych zadań, które no w sumie też fajnie by było oddelegować albo nawet dopiero co wprowadzić do Twojej firmy, bo może się okazać, że na przykład nie masz jeszcze newslettera, a ta wirtualna asystentka może o niego zadbać, więc to będzie kolejna fajna rzecz, którą może dla Ciebie ta wirtualna asystentka wprowadzić i prowadzić <laughs> tak naprawdę.
Co? Zazwyczaj na, na spotkaniach z wirtualną asystentką one trwają piętnaście dwadzieścia minut. To jest zawsze taka, no może do trzydziestu. Ja mam na przykład trzydzieści minut. I to jest rozmowa, na której mm, spotykacie się, żeby się poznać, żeby właśnie się dogadać, co ta wirtualna asystentka może dla Ciebie zrobić, jak może Ci pomóc i też jakie ma predyspozycje. O co mi chodzi? Ważne jest, żeby też na tej rozmowie nie tylko dogadać się pod względem zadań, ale też tego, w jakim czasie będziecie pracować i na jakich narzędziach będziecie pracować, bo to też jest bardzo ważna kwestia. Może się okazać, że na przykład wirtualna asystentka pracuje, dajmy na to, od godziny ósmej do piętnastej, czy jakiejkolwiek innej, dajmy na to tylko cztery dni w tygodniu. Może się tak zdarzyć, bo tak naprawdę każda wirtualna asystentka ma inny system pracy, inne godziny pracy, zależne tak naprawdę od życia, od tego, co robi poza wirtualną asystą, jeżeli coś robi, od, od po prostu życia nawet rodzinnego, tak, czy ma dzieci, w jakim wieku i tak dalej. Więc warto się dogadać pod tym kątem, w, jaki, w jakich godzinach pracuje, w jakie dni, kiedy może Ci pomagać, jaka jest jej dyspozycyjność, jak będzie wyglądała komunikacja, czyli jak będziecie ze sobą się komunikować, przez jaki, przez jaki program, przez jakie narzędzie będziecie się komunikować, w jakim czasie, w jakim czasie będziecie się komunikować, tak żeby to jednak dograć, bo może się okazać, że Ty pracujesz na przykład wieczorami, a wirtualna asystentka pracuje rano. No i to już się gdzieś nie styka. Ważne, żeby po prostu sobie to ustalić, ustalić sobie, w jakich kanałach się komunikujecie, czyli to na przykład, czy to będzie mail, czy to będzie Slack, czy to będzie a nawet czasami Messenger. To ważne jest to, żeby i Tobie, i wirtualnej asystentce to odpowiadało. Narzędzia do delegowania, czyli czy będziecie pracować na przykład na Asanie, czy będziecie pracować na Trello, na Nozbe, czy na jakimkolwiek innym systemie, właśnie w którym możesz sobie de- możesz tej asystentce delegować zadania, a ona je widzi. Można to wszystko rozpisać sobie w czasie, ustalić kto co robi i na kiedy, dodawać różne załączniki potrzebne do tego zadania. Także to jest też ważna sprawa. Co jeszcze? Może się okazać, że na przykład o ile wirtualna asystentka działa na danym narzędziu, to Ty tak niekoniecznie chcesz działać na tym narzędziu, no to wtedy pewnie mail też wystarczy i ja sama mam klientów, z którymi tylko i wyłącznie De, zadania są delegowane mailowo, ponieważ gdzieś oni nie czują się w, w takich programach właśnie typu Asana. I to jest ok i nie ma problemu i też dajemy radę. Aczkolwiek ta Asana bardzo fajnie usprawnia pracę i ma się czarno na białym, co na kiedy jest zrobione, kto daną czynność robi, to naprawdę jest, jest pomocne. Więc polecam. Często jest tak, że też wirtualna asystentka może Cię zawsze przeszkolić z, z tej Asany. Ja na przykład mam nagrany filmik, który pokazuje, jak działać na Asanie. Mogę też zrobić konkretnie na Asanie swojej klientki, swojego klienta krótką instrukcję, nagrać konkretnie na jego koncie, co gdzie się robi, jak się klika, żeby to działało. Także, także tak to wygląda. I zazwyczaj wirtualne asystentki właśnie takie mają praktyki, więc warto sobie to wdrożyć. Kolejna sprawa, no to to jest to takie flow, czy między Wami zaklikało, czy czujecie, że fajnie będzie Wam się współpracowało, czy może coś nie gra. Czasami może coś nie grać i warto też w sumie zwracać uwagę na, intui- na swoją intuicję. Mi, ja jako osoba <laughs> z tej drugiej strony, jako wirtualna asystentka, też czasami tak mam, że, bo tak naprawdę ta rozmowa jest dla obojga stron. Bo ja też sobie e, sprawdzam, z kim będę pracowała, co to za osoba, jakie ma zadania, czy to faktycznie kliknie, czy może coś jest nie tak. E, więc to tak jakby działa w dwie strony i warto też zwrócić na to uwagę. Mm, co jest jeszcze istotne? Mm, partnerskie podejście. Bo tak naprawdę, jeżeli chcesz e, współpracować z wirtualną asystentką, to musisz pamiętać, że to nie jest twój pracownik i nie możesz podchodzić do niej tak z góry. A to czasami się zdarza, że klient ma jeszcze to takie stare przeświadczenie, że klient nasz pan, a tak naprawdę wirtualna asystentka to też przedsiębiorca. Ona ma też innych klientów, ona też jest sama przedsiębiorcą. Możliwe, że niedługo też będzie potrzebowała swojej pomocy, więc ważne jest tutaj, żeby traktować się partnersko. Jeżeli jest taka możliwość, jeżeli chcesz przejść nawet od razu na ty, wtedy też inaczej się rozmawia, inaczej to wszystko wygląda, inna jest energia niż tak panować, paniować. To, to musisz wyczuć tak naprawdę. Są wirtualne asystentki, które na tej pierwszej rozmowie się stresują, a są takie, które są po prostu otwarte, mówią wprost jak jest, sypią po prostu pomysłami, jak, jakby, jakby to było takie, jakby to był ich biznes, o, tak naprawdę, a widzicie się pierwszy raz. Także to zależy i musisz też zwrócić uwagę na to, czy Ta wirtualna asystentka jest taka dosyć skryta, co oczywiście nie powoduje, że jest gorszą specjalistką, po prostu to kwestia charakteru, tak? A możesz, a może się okazać właśnie, że, że będzie taka, że sama zacznie rozmowę, sama ci wszystko powie, co, jak, gdzie, o co chodzi, że tak naprawdę nie będziesz musiał nawet za bardzo zadawać pytań tej wirtualnej asystentce, tylko ona będzie jakby sama ci wszystko wyłoży na tacy, a tylko jej możesz określić swój biznes. Oczywiście <laughs> każda wirtualna asystentka da ci to, to pole, żeby w ogóle, żeby określić, co potrzebujesz, jak to wszystko wygląda, jak chcesz, żeby to wszystko wyglądało, to wiadomo. Tylko tu bardziej e, sugerowałam taki różny charakter, żeby się nie zniechęcać, jak ktoś jest bardzo taki e, skryty, a ty też w sumie nie wiesz, czego się spodziewać po tej rozmowie i po tej wirtualnej asystentce, bo to jakby nie jest żadna ujma i, i nie świadczy o tym, że ktoś dopiero zaczyna, boi się czy coś innego. Po prostu niektórzy ludzie tacy są, są dosyć skryci e, i trzeba i z nich troszeczkę powyciągać. No to tak, to były takie moje wskazówki. Jeżeli masz jakieś pytania do, do tego, jak powinna też przebiegać ta rozmowa z wirtualną asystentką, to oczywiście możesz pisać komentarze. Ja chętnie odpowiem na, na każde pytanie.